No nie, gejzery. God damn it.
Spoko, spoko. Jest bardzo, jak na taką szybką postać ten mój przeciwnik jest taki bardzo mało agresywny.
Ciepnął mnie po głowie, kurwa. Mam zakrwawioną czapkę. <laughs> Jezus, jak odskakuje, umrze. A, prawie.
Nie, odskoczył.
Już ten gejzer się odpalił.
Kurde, miałem dobrze ustawiony ten i tarczę nie zablokował. No kurde mol. Nie mogę za Chiny z tego... Ach, Chryste Panie. Nie mogę odbić tego jego cholernego... No, elegancko.
Nie wiem, skacze i skacze, zamiast się bić, a jak już przychodzi do walki, to jakiś taki nie jest rewelacyjny.
Właśnie też dziwne takie podejście ma na tym, który mówisz, on ma 40 któryś, tak?
No.
Ale wygrywa, nie? No to...
Znaczy, no w sumie poziomy nie są potrzebne do... Znaczy wygrane nie są potrzebne do poziomów, więc ten poziom tak dużo nie znaczy.
Kurde, no nie mogę, no. Sobie poradzić.
Gdzie tamten?
Jest za tym.
<laughs> Ach.
Bardzo ładnie. Kurde. No okej. Zresztą mój tarczownik jest cholera mało urozmaicony niestety. Wszystko się sprowadza do walnięcia tarczą.
No właśnie, on jest taki jednostajny.
No.
Jedno kombo tak naprawdę.
Teraz w ogóle nie powalczył. No może coś tam sobie testuje. Okej.
No i teraz 3-0 wygrywamy z nim.
No. Znaczy ty wygrałeś pierwsze dwa pojedynki praktycznie, nie?
Dobra, jak się to robi? Boże, zapomniałem.
Do tyłu i ja. Do tyłu i ten, i ciężki, o.
O, jest.
O kurde.
Ach!
No ale było bardzo blisko.
No.
Właściwie jedno trafienie. No Orochi to jest kurde taki
Ma szybki, znaczy...
plastikowy, że masakra.
No. Ale on na przykład potrafi wyprowadzić ciężki atak z każdej strony, jak rozbije blok, nie? W przeciwieństwie do większości postaci.
O nie, zapadnie. No. Tyle błędów. O nie. Dobrze, że to nie oślepia tak całkiem. Ładnie.
Kurde. Coś się nie starasz. Mam wrażenie.
Próbuję się nauczyć timeować te dasze z przeciągnięciem mieczem, wiesz, o co chodzi? Tak jak parada, tylko trochę trudniejsze.
A, no. Ja pierdzielę, więcej dziur już tu nie było.
<laughs> Teraz mi wyszło, ale bez ataku.
Ach! Spodziewałem się z góry, już byłem tak ustawiony. Kurde. Spodziewałem się ataku z góry i bez sensu, mimo że widziałem, że z boku idzie, to przytrzymałem to na górze.
No bo te ruchy bardzo podobnie wyglądają.
I to był początek mojego końca.
Każdy.
No. Czy on się obraca, a potem dopiero wyprowadza cios i ciężko, kurde, na podstawie animacji ocenić, z której strony nadejdzie. Zresztą Orochi ma to, że może przerywać swoje ataki, żeby zmieniać ich kierunek, nie?
No, prawda. Au.
O kurde.
<laughs> Mi dał po głowie.
O! Ale to było szybkie. Masakra. Nie spodziewałem się w ogóle.
No, ten z prawej i z lewej, z prawej i z lewej dobrze wyprowadza te ciężkie cięcia. Można coś zabić, cholera.
Znowu dziury.
Już z tą, kurde, trzeba być agresywnym jak cholera. O!
<laughs> No to spoko.
To nie było zepchnięcie, po prostu, wiesz, wlazłeś w dziurę.
<laughs>
Kurde, czemu te areny są takie małe? Przecież tu jest tyle... Dobra.
Coś tylko krzyki w tle, pewnie ludzie gdzieś wypadają z okna. Będzie dziury. O, shit. Huh. Ale to jest cholernie szybkie.
No kurde, no nie jestem w stanie tak blokować tych ataków. Muszę sobie przestawić ten klawisz, kurde, pod lewy kciuk, bo to wtedy faktycznie robisz z automatu, no. A tu zanim trafię na tego, kurde, X-a z gałki, to już nie ma szans. Chyba na klawiaturze byłoby już łatwiej.
No, na klawiaturze jest całkiem spoko. Sobie na myszce odpowiednio to przybindujesz. Ale zaś te obrony nie do końca fajnie wchodzą, mi się wydaje. Kurde, no. Cholera. No to jest ciekawa walka. Ach.
No kurde, jak to nie weszło? No przecież masakra. Uniknąłem twojego ataku, byłem tuż przy tobie, żeby wyprowadzić tego guard breaka i nie doszło.
No troszkę za daleko.
No ale kurde, niemożliwe, no.
Jeden kroczek do przodu.
Niemożliwe, żeby tak... Troszkę za daleko, no niech to szlag. O Jezu. No dobrze, kurde, czas wyczułem, wydawało mi się.
<laughs> Z tymi dziurami. Goddammit. Aha, bo to są też...
O ty łotrze.
A. A. Też takie mam wrażenie, że jak ja tym Orochim gra, to zaś ten skok nie jest w fajnym miejscu ustawiony.
No.
<clears throat> Się też trzeba przełożyć palec z gałki, a nie zawsze jest na to czas.
No. Uważaj.
<laughs> O! Nie wygrałeś całość, kurde.
Kurde, jak to doszło? No ja pierdzielę, nie gadaj. Jest 4-4.
Nie, 5-4 to jest nieaktualizowany prawdopodobnie.
Jaki dobry jestem! Nie wierzę, kurde.
No, kurde. Strasznie mało rzeczy ma ten Raider. Prawie w ogóle nie ma kombosów.
Są te takie, no... Orochi ma dużo, właśnie Valkyria ma dużo.
No. Mhm, spoko.
Kurde, sparowane? Ładnie. Au. Ach, czemu to mi się od góry za każdym razem włącza?
O ty łajdaku!
<laughs> Jesus. O!
O, ja pierdzielę.
So close.
Ja pierdzielę, nareszcie. Pierwsza walka od tam 20 chyba. No ale dobrze. To już teraz możesz grać na poważnie.
Ja cały czas gram na poważnie. Ja nie umiem Raiderem grać po prostu. No, w końcu mi wyszło od boku, nie od góry. Górne możesz zablokować.
Shit. Jakaś pochodnia mi wyskoczyła na plecach, nie widziałem nic, kurde, tylko pieprzoną pochodnię. O Jezu drogi. Ale tu i tak są jakieś takie wąskie te tereny. Średnio mi się podoba ta arenka. Tam jedna na górze jest fajna z kolumną na środku.
No, no, no. Właśnie tamto jest na podglądzie, ale zapomniałem, że przecież te mapy się zmieniają cały czas. Wolałbym na tamtej cały czas walczyć. O Boże.
Nawet nie wiem, gdzie mam iść. Czy to już jest koniec mojej drogi? Wiesz, a doszedłem do ściany, nie?
No. A, jednak możesz boczny zablokować. Aha, no to spoko.
Tu widzę tylko ściany i ciężko się cofać.
Shit. Ja pierdzielę, wąskie kaniony, jeszcze na końcu ściana z drewna, no. Zupełnie mojemu stylowi walki nie odpowiadają, gdzie się cofam ciągle. Ale może powinienem bardziej do przodu iść w takim razie.
Do ataku. <laughs>
No. Bo w ustawieniach nie można przestawić sobie tych klawiszy, nie?
W napadzie niestety nie. Klawiaturę możesz pozmieniać. Natomiast... Pada... Ja specjalnie dodałem do Steama Uplaya. <laughs> I pada przez Steama wykrywam. I w Steamie sobie pozmieniałem, bo tam się da. Grasz kobietą?
No to wygląda.
Tak jęczy jak, no jak ona. O kurde. To jest straszne, bo byłem oślepiony. Ja nie widziałem w ogóle, jak ten atak nadchodzi.
No kurde, pieprzony mur. No wiesz, tu nie ma gdzie już uciec, nie? Ja pierdzielę. No nic.
Ciśnięty do rogu.
No, no. Nie wiem. To właśnie jakby masz tą dużą przewagę, że bardzo często odbijasz bloki, dlatego ja się muszę cofać, nie mogę za bardzo atakować, bo ty mój blok odbijesz. No właśnie.
Naucz się tego, żeby nie atakować ciężkim po guard breaku. Tylko... Ładnie. Mi uciekł. O Boże. Męczyłem się. <laughs>
<laughs> Kurde, zablokowałeś mimo wszystko.
No, no, no. No bo widziałem, że od prawej leci. Gdzieś tam.
I tu już jesteś, no już po tobie, kurde, jak dostaniesz w baniak. To na tak jest masakra. Tylko dwa guziki, kurde. No nic, no.
No to na tak jak już zrobisz to kilkadziesiąt razy, to już się go w miarę łatwo paruje. Ale jest to...
Tego co? Tego twojego z krzykiem?
No.
Nie, no tego nie dasz rady zablokować. On jest nieblokowalny.
Ale możesz sparować jak
A, tak.
tym ciężkim atakiem.
No.
Tak samo jak twój od góry. Oj, bardzo źle to zrobiłem. No to już lepiej. To ja cię zostawiłem cię na chwilę za sobą. <laughs> No to słabo.
What?
Jak to weszło?
Ja nie mam pojęcia, kurde. Miałem blok ustawiony z dużą przewagą czasu. Ale wiesz co, ja próbowałem sparować i może trochę za wcześnie albo coś.
Może, no.
Ciężko powiedzieć. Kurde, mam. Ej, już koniec tego, dobrze się walczyło.